Siemano widzowie, siemano, witajcie, z tej strony Danielec w dzisiejszym shorcie. Chciałem wam powiedzieć tak. <clears throat> Wczoraj nie miałem sił nagrać shorta. Tak na serio nie miałem sił. Dlatego dzisiaj nagram dwa. No i tam wiecie, piszcie w komentarzach, jakbyście chcieli, żebym deki testował. Bo już powoli mi się pomysł kończą na odcinki. Dobra, wygrałem tę rundę. Tej gościu nie ma już co zrobić chyba. I jeszcze damy Fireballa. Walkirie. No co, no kończymy już. Kończymy już tą rundę. Dobra. <clears throat> Jeszcze szlety. No i Fireballik na koniec. Fireballik. I koniec. Jeszcze nie. Nie wierzę. Dobra. Się bronić mocno. Ostra obrona, ostra obrona. Dobra. Chodź już dobrze. Dobra, Fireballik kończymy. Dobra widzowie, do następnego. Cześć.